Witajcie na moim kanale. Zaprezentuję Wam dzisiaj Hondę dziesiątej generacji z silnikiem jeden zero o mocy stu dwudziestu dziewięciu koni i bardzo niskim przebiegiem wynoszącym pięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów. Wszystko mamy tutaj bezwypadkowe w oryginalnym lakierowaniu, szyby są w oryginale, co pokażę w dalszej części filmu. Zrobimy też pomiar grubości lakieru i ten kolor jest bardzo, e, ładny, no tak naprawdę bez żadnych rys, bez zadrapań, z pianoblekami, ze spryskiwaczami reflektorów, czujniki parkowania z przodu, z tyłu, kamera cofania, felgi aluminiowe, polerowane. Co ciekawostka, e, ten samochód jest z dwa tysiące siedemnastego roku. E, z racji tak niskiego przebiegu opony też są z dwa tysiące siedemnastego roku, jeszcze fabrycznie montowane. Oczywiście no może ktoś powiedzieć, że to jest, e, to jest niedobrze, no bo jednak to już jest, mm, to już jest wiek opony, tak? Ale dalej mamy trochę tego mięsa, trochę tego bieżnika, spokojnie można jeszcze tym jeździć. Felgi też jeszcze, y, są widać nieporysowane, niepodrapane, tarcze w bardzo dobrej kondycji. Wejdziemy teraz do wnętrza auta. Także fotele jak w samochodzie przy takim przebiegu, niezużyte, niewytarte, oryginalne dywaniki, skrzynia manualna sześciobiegowa, wielofunkcyjna kierownica z aktywnym tempomatem. Tutaj mamy jeszcze właśnie systemy Lane Assist, y, mamy sy-, radar kolizji, czujniki parkowania z przodu i z tyłu, y, spryskiwacze reflektorów. No tutaj tak może dla oszczędności Honda tak stosuje, żeby można było sobie spryskać reflektory, y, tym przyciskiem, a po prostu szybę tradycyjnie, y, dźwignią wycieraczek. Oczywiście z tej strony, bo tutaj to będziemy światła drogowe włączali. Y, mamy tutaj też elektrycznie składane, regulowane elektrycznie lusterka, blokadę tylnych, y, szyb dla dzieciaków. Jeszcze tutaj na tył pokażę, jest child lock drzwi w tym miejscu dla dzieciaków, tak? Także tutaj mamy blokadę drzwi, tam mieliśmy blokadę szyb.
Wejdę na tył. Z tyłu bardzo dużo miejsca, także tutaj swobodnie można się czuć. Mamy wieszaczek na ubranka. Mamy też izofiksy oczywiście, tak w taki troszkę kosmiczny sposób poukrywane, bo za taką, za taką plandeką, jak ja to nazwę, jest ten izofix. No tak sobie wymyślili, żeby, nie wiem, wygodnie było siedzieć, żeby tam nikogo nie drażniły te mocowania. Mamy tutaj podłokietnik z cup holderami na mały i duży napój. Wychodzę teraz. Szyby oryginalnie przyciemnione. Nakładki na pedały oryginalne, też metalowe. Także sportowy charakter tego auta widać na każdym kroku. Uruchomimy teraz auto. Mamy tutaj automatyczny tryb świateł drogowych, automatyczny tryb świateł dziennych. Mamy Apple CarPlaya, nawigację, też mamy tutaj mapę, prawda? Co więcej, podgrzewane fotele, system start-stop, czyli przycisk godny ekologów. Tu mamy jeszcze też taki tryb economic, nie wiem, nie wnikam, lepiej nie używać. Elektryczny hamulec ręczny. No i tutaj cały y, panel tych zegarów elektronicznych. Czarna podsufitka to też taki fajny akcent. A, jeszcze do takich akcentów właśnie typowych hondziarzy, żeby, żeby hondziarze za bardzo nie modyfikowali tego samochodu, to chodźcie, coś Wam pokażę. Także żeby hondziarze nie modyfikowali za bardzo tego przodu i nie przemalowali go na przykład całego na, nie wiem, czerwono, no to tutaj mamy radar. Producent zastosował nawet adnotację Don't Paint. Więc takich ciekawostek przyrodniczych tego auta. Tu mamy te spryskiwacze, które właśnie są aktywowane tym też śmiesznym przyciskiem. I może jak już tu jesteśmy, to zajrzymy pod maskę tego auta.
Tutaj jest podpórka. Silnik jest trzycylindrowy, hondowski, V-TEC, spójrzcie na to, Earth Dreams Technology, V-TEC, tak? Czy to jest technologia naszych snów? No, powiem Wam, że ten, kto nie jeździł tym silnikiem jeden zero, ten może mieć o nim złe opinie. No, ten, kto się przejedzie, zmienia zdanie. Fajny, dynamiczny yy, i co ciekawe, w tym konkretnym egzemplarzu jest po akcji serwisowej z rozrządem. Także akcja serwisowa z rozrządem wyeliminowała wszystkie bolączki tego samochodu. Mamy tutaj właśnie plakietkę odnośnie wymiany oleju. Przy, przy, przy pięćdziesięciu trzech tysiącach kilometrów w lutym tego roku był wymieniony olej w Hondzie i adnotacja rozrząd. Także tutaj ten rozrząd podlegał akcji serwisowej i ten samochód już tą akcję serwisową przeszedł. Dokonam teraz pomiaru grubości lakieru. Maska stalowa sto dwadzieścia mikronów, błotnik lewy przedni sto dwadzieścia mikronów, drzwi lewe kierowcy sto dwadzieścia mikronów, czyli pierwsza warstwa lakieru sto trzydzieści mikronów, sto dziesięć mikronów, tylny błotnik lewy, klapa bagażnika sto mikronów, to jest ten element, jest plastikowy, możemy sobie zmierzyć tutaj dziewięćdziesiąt mikronów, sto dwadzieścia mikronów, klapa z prawej strony sto dwadzieścia mikronów, drzwi tylne prawe sto dwadzieścia mikronów, sto czterdzieści mikronów, sto dwadzieścia mikronów. Jakoś tak ułożyłem niefortunnie. Mogę Wam bardziej pomierzyć te drzwi. sto dwadzieścia mikronów, sto mikronów, sto czterdzieści, sto trzydzieści, słupek sto dwadzieścia mikronów, błotnik prawy sto mikronów, sto dwadzieścia. No jeszcze proforma na dach spojrzymy, sto dwadzieścia mikronów. Tutaj jeszcze y, możemy też przejść przez szyby, no albo możecie mi uwierzyć na słowo, wszystkie szyby są hondowskie, oryginalne. Przednia szyba również jest oryginalna. W bagażniku Duża przestrzeń ładunkowa, jest też schowek pod spodem, możemy też dużo przedmiotów zmieścić. Taka śmieszna boczna roletka. Fotele są składane do płaskiej podłogi. No, jeżeli mówimy o płaskiej podłodze, że ten próg tworzy tą płaską podłogę, no to można tak powiedzieć. Tutaj jeszcze mamy też z tej strony, przejdźmy, mamy gniazdo, gniazdo zapalniczki, haczyk na siatki, na zakupy. Jeśli interesuje Ciebie ta Honda Civic dziesiątej generacji z silnikiem jeden zero po akcji serwisowej z rozrządem i znikomym przebiegiem rzędu pięćdziesięciu czterech tysięcy kilometrów, odezwij się do mnie. Jeśli interesuje Ciebie tematyka motoryzacyjna, zaobserwuj mój profil, daj łapkę w górę, obejrzyj inne moje produkcje, w komentarzach napisz, jakiego auta szukasz. Hej!